Witam. Dziś mamy jeden powrót z nocy. Wczorajszego lotu zostały znów gołębie na noc. Tym razem Angliki. I tu jest jedno, za chwileczkę mu otworzę. Za chwileczkę mu otworzę wejście. I odskoczy. Dziś latają zagłębiaki. Dziś latają zagłębiaki. One tak dostały wodę i czekają na swoją kolejkę. No zobaczymy. No wezmę, przypauzuję, otworzę mu klawisze, niech on sobie spokojnie wejdzie. I dopiero później, żeby się tak nie mieszały te gołębie, to wypuszczę właśnie zagłębiaki i pokażę wam, jak one startują, te gołębie. 2 dni siedziały. Także pełnej tego wigoru, energii gołębie. Lubię, jak te gołębie takie jeszcze może one są tam jeszcze dużo takich młodziaczków, ale no już pora, żeby szybko dorastały, bo licho nie śpi i takie wolne latanie nad gołębnikiem bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Niesie za sobą naprawdę śmiercionośne, mogą być dla nich to ostatnie chwile. Także pauza i widzimy się za chwilkę. Nie zdążyłem <laughs> wyjść, a gołębi już nie ma. Tam jest 4, to jeszcze, ale patrzcie, jak one tupią do góry. Nie wiem, czy jest dam radę zbliżyć. Te starsze, patrzcie, jak one rwią do góry. Te późniejsze, one tak tupią do góry, zaraz ich nie wejdzie. Ale normalnie nieraz jakby się spieszyły do góry. Tamtych już nie widać. Wyleciało 14, tu mamy 3. A nie, tam są 4. No to 3 to mamy 7. To jeszcze połowy nie ma. Tu jest jedno, no to znaczy jeszcze 6 nie ma. Bo to te najmłodsze młode. Dobrze je mierzę. Zaraz ich nie będzie widać. Spróbuję na... Ale to w miejscu idzie do góry. Dziś takie blaszane niebo. Bez chmury. Nie wiem, w które mierzyć. Nie połączyły się jeszcze, ale za chwileczkę, no tam to jeszcze migają tam w górze. Ale już w tej pierwszej części, co wyleciały, to w ogóle nie widać.
To już się 3 i 4 to zaraz się złączą. A wcześniejszych nie ma. Tu jest 7. To dwa są, widzę, że tutaj niżej te maluchy. No to znaczy się, że 5 jeszcze nie ma. O, idzie jedno z góry. To taki ostatni jest ten młody. Kiedyś pokazywałem, jak przekładałem. Ula. Zaraz go tutaj zbliżę. Idzie ogniem, tak. Nie, to one były tutaj na daszku. <laughs> Nie widziałem ich. No, ale patrzcie, patrzcie, jak one idą do góry. Te najmłodsze młode. I może dobrze, że tak się stało, bo one lepiej, żeby z tymi starszymi nie szły do góry. Ale moment, moment, patrzcie, na jakiej wysokości one są. Jeszcze takie rozrzucone nie umią latać razem, ale <laughs> power w tych gołębiach jest niesamowity, niesamowity. To są takie fajne, malutkie gołąbki, ale te trzy to tak ładują do góry. 3 i 3 są, 6. No w sumie by się zgadzało. Tamtych, wiecie, jak na tamte, na jakich obrotach one są. A tutaj jeszcze takie trzy zygzakiem w każdą stronę. No, prawo dzieciństwa. No, za chwileczkę gołębie. No, jeszcze chwilę, jak widać. A tamte już się fajnie złączyły. 2, 4, 6, 7. 7. No to takie limit kryte. Jeszcze je widać. Ale pięknie już pracują. Nie wiem, czy przybliżę je. Gdzieś one tutaj mi uciekły. Ale dwa wyrwały. Nie mogę ich namierzyć. Tu się dzieje na niebie cały czas. W każdą stronę. Dobra, tamtych nie mogę namierzyć.
Tym za chwileczkę. O, coś się dzieje. Przyniosę karmę. Dam im jeść, no bo to rano jeszcze tam trochę tych młodziaków jest. Także jeszcze trzeba pokarmić. Dzisiaj akurat miały dowody Oregovet. Taki wyciąg z oregano. Bardzo fajnie też to działa. No a poza tym już powiedzmy te środki, które były stosowane, no to trzeba je wykończyć. No, kończę wszystko to, co były w sezonie lęgowym, które tam akurat dobrze funkcjonowały, ale tak jak mówiłem, to już na koniec te butelki już zwolnić lodówkę, żeby też tam nie zalegało. To mówię, takie ostatnie środki, które gołębie dostają. Jeszcze tam jest kilka małych, młodych. Także pozdrawiam. A nie, przyniosę jeszcze tego. Nie, trzyma jeszcze mnie po tym covidzie. Przyniosę kolejne i pokażę wam te jeszcze kilka tych młodziaków. Zobaczcie, jak te dosiądą. Z nocy wrócił jeden tipler. Zobaczymy dzień przed nimi. Jeżeli gołębie zostają na noc, to ja jeszcze powiedzmy nie martwię się, bo to jeszcze wcześniej jest rano. Zobaczymy za chwilkę. Cały dzień jeszcze mogą dolecieć. Dobra, że pauza kolejna. No i już są trzy pierwsze maluchy. A takie malutkie jeszcze. No to jeszcze. One mają rozgrzeszenie, a tamtych, dlatego te gołębie, no można te gołębie tak jak tego, no to bez lornetki nie podchodź. Od czasu do czasu się tam pokażą na niebie. No ale te trzy maluszki, reszta pracuje tam w górze. Zobaczymy jak dziś. Dzisiaj jest fajna pogoda. Praktycznie taki delikatny wiaterek. To jest właśnie pogoda na gołębie te typu lotnego. Jutro będą Budapeszty latać, jest ich dziesiątka. No i tak. No i ciężkie jest to, że te gołębie jednak nie. Widać, że jeszcze no ten sam, za każdym razem się ta sama przypadłość. One chcą dolecieć do tych starych jeszcze. Akurat stare dostały jedzenie. Zaraz pokażę co. Nic tam za specjalnego. Ja. Pierwsze karmienie <laughs> dostają czysty jęczmień. I gołębie się wychowują i dopiero później drugi raz dostają normalnie karmę. No już mocno trzeba hamować te gołębie Z tym rozpłodem. No jeszcze tak jak kiedyś pokazywałem, jest jeszcze kilka młodych. No ale <laughs> widać, zdrowie dopisuje. Cieszą się nawet jak jęczmień dostaną i tak się cieszą. No a te takie fajne, ładne te czarnuszki są. Ładne. No i takie, no już tam klawisze spuszczone, niech one się uczą, bo doświadczenie pokazuje, albo przykłady wcześniejsze, jak zostają gołębie z tych gołębi, nie wolno ich puszczać na wolny obrot. O. Później się kłopoty robią, te gołębie wyjdą, zerwią się i już na noc, jeżeli to jest za późno, już nie siądą na noc. I te wcześniejsze te tiplery pokazały to samo, angielskie wczoraj to samo. Nie mogą być zostawione te gołębie. Cokolwiek je wystraszy i one już nie siadają na noc. No i są straty, no, są straty. Na Zagłębiaku nie ma jednego, a na tych jeszcze nie wiadomo. To się jeszcze okaże. Zobaczymy. No, później jeszcze pokażę, ale tam jeszcze dość sporo tych młodziaczków jest takich młodziaczków, które powiedzmy wyszły, młodziaczków, które są zaobrączkowane. No i jeszcze takich parę maluszków, takich co ledwo co były wyklute. No ale to tak jak kiedyś wspominałem, to już ostatek. Raczej może się mylę, ale ta jesień będzie też kiepska jak ten cały rok. Jakby było jeszcze takie fajne ta jesień, ale mimo wszystko dni już są krótkie, coraz krótsze te gołębie. <clears throat> Za niedługo widać, jak pióra latają. No to też jest taki okres, w którym no jednak te gołębie też można je przytrzymać na karmie, ale to swoje, bo pierzenie jednak to jest ważna rzecz. No i jak kiedyś wspominałem, ja zastosowałem gołębiom pierwszy raz w roku, takie eksperymentalne robię rzeczy. Bravecto u gołębi to fajnie wymiotło wszystko. Mówię, to jest dawkowanie, jest powiedzmy, że ciężko to obliczyć tak na 100%, ale fajnie to po prostu zadziałało. No bo jednak te wszystkie pasożyty, które są tam, bytują na gołębiach, typu jak nie wiem, czy ptaszyniec, czy no, piórojady, no to fajnie to załatwiło tą sprawę. No, za chwilę gołębie tak samo. No i kąpiel. Teraz najważniejszym takim tego to lubię, raczej póki jeszcze pogoda jest, gołębie pierzą, kąpać gołębie często. Dziś mam Dziś mam ususzony już jest wrotycz. Zrobię im dziś eksperymentalnie kąpiel we wrotyczu. Wywar taki zrobię. Mam ususzonego tego wrotyczu dość sporo. Zrobię im po prostu kąpiel z wrotyczem. No i nieraz takich w niektórych gołębnikach zauważyłem, jak nieraz tego to, że wiszą takie no, wiązki tego wrotyczu. Nie wiem, jak to skostuje, ale w każdym razie na przyszły rok, z tego względu, że tego wrotyczu miałem dość sporo, to <clears throat> pokruszę, zamknę i w przyszłym roku zrobię tak, że bo z tytoniem jest ciężko, trzeba kupować tytoń. Tytoń też fajnie działa, ale wrotycz tak samo, odstraszająco do gniazd. Nie wiem, czy coś jest. To coś, jakiś cień się zrobił? Nie, to jaskółka. No, gołębi, tak jak mówię, nie ma. A te sobie tutaj trzy. Zobaczymy, co zeszną, ale... O, jaszcząb. Jest, ale nie wiem gdzie. Gdzieś jest. Od razu jeszcze, póki są jaskółki, no to od razu wiadomo, że jaszcząb jest w pobliżu, bo jaskółki to wypatrzą gdzieś tam może w tamtych drzewach, ale jaskółki zaraz są, jest jaszcząb i one są zaraz za nim i sygnalizują dość mocno te jaskółki. No, zwłaszcza ten krogulec. No i ten mały, ten samiec tak samo wyłapuje jaskółki. No i postułki łapią mocno jaskółki. Jeszcze rymuje na dodatek. No, także tak na krótko gołębi nie ma. Pokażę wam jeszcze jak one tutaj, no, jęczmień króluje. Za chwileczkę będzie dokładany owies. Jeszcze w sumie nie dokupiłem tego owsa. I powiedzmy, no, przezimują właśnie w większości. Widzicie, w karmnikach tylko i wyłącznie jęczmień. Nie wiem, czy mówiłem, do wody Oregowet. Ostatnie te środki, które były, jako bardzo fajne Oregowet też się spisuje. Może za dużo jeszcze zbliżenie. Oregowet też fajna sprawa jest. Taki maluszek. Najadł się owsa, go zaprzytkało troszeczkę. No, dziś będą gołębie kąpane. <clears throat> Ja mówiłem, dziś spróbuję pierwszy raz kąpiel z wrotyczem. Zaparzę im to właśnie taki wywar z wrotyczów, bo te wcześniej kąpałem, jeszcze można wykąpać w liściach z orzecha. Też fajna sprawa jest. Orzech też, jaki maluszek i już skubie w karmniku.
No to z Kirowogradzkich jest. Już skubie w karmniku. No i one, przez to, że to jest wszystko nisko, one się szybko uczą jedzenia. <clears throat> Nie wiem, gdzie mam tutaj te tiplery dla tego kolegi, a tu jest jedno. One tam, obydwa są tam. No, one też są już do zabrania. One też są już do zabrania. No już chodzą po gołębniku. Później jeszcze przyniosę mu taki drobniejszego. No tu są jeden, jest drugi. Fajne młodziaczki. Coś przyleciało. Fajne młodziaczki. No tu jest jedno grochowe też. Ta właśnie witalność tych gołębi jest bardzo fajna. No, tu takie jeszcze, te tiplery jeszcze małe, ale może i dobrze. Bo ten kolega chciał wypuścić je, to lepiej, żeby one tutaj nie oglądały zbyt długo, zbyt dużo, no bo łatwiej do wypuszczenia są tego. A one już będą jadły, to one to jeszcze gdzieś tam widziałem, że stare je dokarmiają, <clears throat> ale do karmników już idą, garną się. Zaraz im, tak jak mówię, przyniosę coś lepszego. Taką mieszankę pierzeniową plus drobne nasiona, no i konopie. Później drugim razem to jest właśnie <clears throat> już tak na full, ale popatrzcie proporcjonalnie, jaki ten młody, pewnie w tym samym wieku, jak i ten smok obok tego tiplerka, jakie to malutkie, fajnie w rączce leżą takie gołębie, ale to wojownicy są takie z tych gołębi, że nie, bardzo fajne te gołębie, bardzo fajne. I teraz czekam właśnie, żeby one się tak poskładały. No i będziemy jeszcze chwilkę czasu, ale już tak krótko. Krótko już, bo jesień już. No i później już się już z tymi gołębiami nie da latać. Bo no, szkoda je tracić. Zbyt dobre gołębie, żeby je tracić jaszczą. Jaszczą, tak jak mówię, no każdemu gołębiowi da radę. On wyczeka ten moment, one siadają, gdzieś z zaskoczenia, gdzieś to nie ma tak, że <clears throat> któryś jest szybszy, zwinniejszy. Ja raz widziałem, ale to w sumie w Sokół, to jak człowiek tak z przyzwyczajenia tak zerka na niebo i były też, latały tiplery i one są ciemne po górze, a pod skrzydłami są jasne. No i tak zerknąłem też, takie było takie niebo, takie troszeczkę ładne niebo, ale takie przychmurzone. No i coś tak słoneczko też przebijało. Popołudniem już te gołębie już było i tak zerknąłem, coś tak migało, tak w górze, tak jakby coś światło odbijało. I tak za bardzo nie wiedziałem, bo to później zobaczyłem dwa punkty.
I na sam początek był bardzo wysoko, bardzo wysoko. Nie wiedziałem, o co chodzi. Chwilę to mi zajęło, co się dzieje. Szedł sokół, pionowo Tipler i machał skrzydłami, dlatego to światło co jakiś czas się odbijało od słońca i robił się taki błysk, tak spod skrzydła to odbite słońce. <clears throat> Ale dosłownie pionowo. Ten machał skrzydłami, ten sokół za nim i nad samą ziemią, jak za nim zakapowałem, pobiegłem, znaczy dobrze, to było przed samym garażem. Pistolet strzeliłem i uratowałem gołębia. No ale to pokazuje jeszcze gołąb, który idzie pionowo w dół, to da rady się uratować. To, co jest w górze, nie ma szans. To tam zbiera jakoś, to mu się udało. I ten gołąb, ale gołąb z tego rozpędu, pamiętam nawet dokładnie, tam gdzie to, na sam koniec tego ogrodu tamtego u sąsiadów. Tam huknął gołąb, ale z taką prędkością myślałem, że się zabił. Ale po, nie wiem, po jakichś 2 godzinach gołąb wyleciał, przyleciał. Także takie przypadki są przy tych gołębiach właśnie, tych lotnych. No takie, no to jest tak jak kiedyś wspominałem, to wojna. Najlepsi giną tam na górze. Także tak to wygląda. Taka jest rzeczywistość. Nic z tym nie damy rady zrobić. Ale wtedy akurat tak fajnie, że się udało. Ale taki szczęście było podwójne. Blisko garażu, dwa, że zerkłem na to niebo. No i że był blisko pistolet, tak to, no bo, no nie wiem, z 2 metry za nim był ten sokół. 2 metry w najkrótszym tym już odcinku, którym już był, no zanim strzeliłem z tą racą, no to pewnie na ogonie mu siedział. Na ogonie. W ostatniej sekundzie go uratowałem. Także tak to mniej więcej wygląda. Są takie sytuacje, w które no, się uratuje coś, a reszta to tak to. Nieraz nie wiadomo, co się stało z tymi gołębiami. Idą, giną.
I nikt nic nie widział. Nikt nie słyszał, nikt nie widział, nic nie słyszał. Także pozdrawiam wszystkich. Fajny dzień się zapowiada. Także profitujcie, jest to pewnie ostatnie chwile takiej pogody. Także trzeba wykorzystać to maksymalnie. To, no bo już te dobre czasy no to za nami. Teraz będzie już coraz ciężej. No i w hodowli tak samo. Żeby gołębie też fajnie w zdrowiu, żeby się ładnie to popierzyło. Zobaczymy tak jak co roku. Gdzieś koło listopada gołębie będą szczepione podwójnie. No już były zaszczepione raz. <clears throat> Teraz będą jeszcze zaszczepione jeszcze raz. No i w sumie z tych zabiegów to tyle. No odrobaczę. W tym roku tak samo zrobię, spróbuję też, no bo to jak wrotycz będzie dawany, spróbuję też tak naturalnie. Nie powinno być zarobaczenia przy takich metodach, które ja stosuję, nie powinno być tego. Zrobię nawet taki test kontrolnie i tak jak co roku. Co roku jest tak samo działane. Kapusta kiszona. Kapusta <clears throat> kiszona w tym roku dołożę jeszcze wrotycz i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.